Wielkie emocje na wielkiej imprezie, bo do takiej urósł festiwal biegowy w Krynicy. Widać to zwłaszcza u najmłodszych uczestników. To uczniowie małopolskich szkół.
Skąd przyjechaliście? Często bierzecie udział w biegach?
Ja tak.
Biegacie na co dzień?
Chętnie tak.
A dlaczego zdecydowaliście się na udział w festiwalu biegowym? Co wam to daje?
Medal.
Poszli, wystartowali!
Ja jestem akurat tutaj pierwszy raz, ale na przykład kolega jest już drugi i, i on, on mówi, że, był, że było fajnie, tak to ja też postanowiłem przyjechać.
Młodzież była pierwsza na linii startu. Miała przebiec niemal dookoła Krynicki Deptak, czyli sześćset metrów. Potem przychodzi czas na starszych. Przed nimi do wyboru różne konkurencje biegowe i różne dystanse. Zapału nie brakuje, bo bieganie stało się w ostatnich latach bardzo popularne. Panuje moda na bieganie. Dobra moda.
Że fajna zabawa. Jestem tutaj od początku, to znaczy szósty raz, bo ta edycja jest szósty raz. No i tu głównym prowadzącym jest Tomek Lipiec, że on jest tutaj całym szefem i on to organizuje. On z Warszawy i my sędziowie tutaj w dziesięciu zawsze przyjeżdżamy też z Warszawy.
Festiwal biegowy przyciągnął w tym roku niemal dziewięć tysięcy osób. Przyjechali do Krynicy z różnych zakątków kraju, są też goście z zagranicy. Łączy ich jedno – ogromna pasja i uśmiech. Naprawdę rzadko spotyka się w jednym miejscu tak wielu radosnych ludzi.
Nie ma smutnych ludzi z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Polacy biegają, bo chcą odreagować stres, który towarzyszy im na co dzień w pracy. Po drugie, biegają dlatego, bo są przekonani, że to im da zdrowie. A dzisiaj zdrowy chce być każdy.
To dopiero początek. Największe emocje jeszcze przed zawodnikami. Można im kibicować do niedzielnego popołudnia. Szczegóły programu na stronie internetowej P Z U Festiwal Biegowy.